Południowe Kaszuby, kraina leżąca między rzekami Brdą i Wdą, to jedno z najpiękniejszych miejsc, jakie stworzyła natura. Krajobraz i środowisko przyrodnicze stanowią tu najcenniejszą wartość, która ma decydujący wpływ na rozwój turystyczny regionu. Dowodem wysokich walorów przyrodniczych i krajobrazowych obszaru jest mnogość obiektów cennych z przyrodniczego punktu widzenia. Dla ochrony najwartościowszej części Borów Tucholskich utworzono w 1990 roku Zaborski Park Krajobrazowy.
Zabory to południowa część Kaszub i województwa pomorskiego. Nazwa Zabory pochodzi z czasów książęcych, kiedy ten obszar nazywano Ziemią Zaborską, Terra Zaborensis. To od nazwy Zabory pochodzi nazwa Zaborskiego Parku Krajobrazowego, utworzonego w 1990 roku.
Zaborski Park Krajobrazowy zajmuje duży obszar w północno-zachodniej części Borów Tucholskich. W krajobrazie przeważają piaszczyste równiny sandrowe, nazywane Wielkim Sandrem Brdy. Główną arterią wodną, która ukształtowała tutaj rzeźbę terenu, jest rzeka Brda. Tworzy ona wraz z licznymi dopływami sieć bardzo atrakcyjnych i różnorodnych szlaków kajakowych. Na terenie parku znajduje się 48 jezior, w tym chronione i bardzo czyste jeziora lobeliowe i ramienicowe. Z reguły są to niewielkie śródleśne zbiorniki, do których trafić można dzięki gęstej sieci szlaków pieszych, rowerowych i ścieżek przyrodniczych. Teren parku to obszar wymarzony do uprawiania ekoturystyki. Na terenie Zaborskiego Parku Krajobrazowego dominują lasy, głównie bory sosnowe, tworzące parasol ochronny dla czystych jezior i licznych torfowisk, także dając schronienie dla ich dzikich mieszkańców. Symbolem parku jest puchacz, największa leśna europejska sowa, wymagająca ciszy i spokoju, która od wielu lat na tym terenie ma swoje ostoje.
W czerwcu 2010 roku Zaborski Park Krajobrazowy wszedł w skład największego w Polsce, jednego z 10 światowych rezerwatów biosfery.